Cześć, witam na swoim kanale. Jak widzicie, dalej przymrozki. Mamy styczeń, śniegu trochę jest. Trochę stopniało, ale to przez to, że był jeden czy dwa dni trochę cieplejsze. Jak widzicie, tutaj wschodzi cebula. Tam czosnek gdzieniegdzie wystaje. <clears throat> Ale film nie o tym. Film jest na temat, czy można już siać pomidory i paprykę na rozsadę. Wiecie, ogólnie rozsada pomidora, papryki dość długo czasu rośnie. Widziałem już na niektórych kanałach, że wysiewają właśnie paprykę, pomidory. <clears throat> No i chciałem wam powiedzieć, co ja o takim czymś myślę, co sądzę, więc jeśli ten temat jest dla was ciekawy, to proszę zostańcie. Ogólnie, czy można już wysiewać paprykę i pomidory? Moim zdaniem nie. W takiej uprawie amatorskiej, jak jest w większości ogrodów, w większości warzywniaków, posianie na tą chwilę papryki, pomidorów to jest jeden wielki błąd. Po pierwsze, takie, takie siewy, takie ro-, produkcje rozsady trzeba na okrągło doświetlać. Bez doświetlania nasze sadzonki wybiegną. Wybie-, wybiegnięcie to jest po prostu, że jest długa, cieniutka łodyżka, przewodnik główny, który jest wyciągnięty. Pierwsze liścienie są dość wysoko nad doniczką. W normalnych warunkach ona powinna być około centymetra nad ziemią, nad gruntem. Gdy roślina wybiega, po prostu pierwsze liścienie się pojawiają nawet pięć sześć centymetrów nad wyżej. O, pełno śniegu jeszcze jest na tunelu. I to jest jeden problem, czyli światło. Bez specjalistycznych tuneli doświetlających nie jesteśmy w stanie zapobiec wybiegnięciu, nie jesteśmy w stanie po prostu prawi-, zapewnić prawidłowych warunków do rozwoju naszych siewek. Następna rzecz to jeśli już wyprodukujemy sobie te flance, które będą nadawały się już do <clears throat> będą nadawały się już do wsadzenia, To spójrzcie, mamy połowę stycznia. Okres wzrostu od siewu do sadzenia do gruntu to jest około od miesiąca do dwóch miesięcy, w zależności od tego, jakie, jaką odmianę pomidorów czy papryki mamy. Zakładając, że teraz jest połowa stycznia, no bo jest, nie ma co zakładać, jest. <clears throat> Załóżmy, że nasze flance będą, po, będą gotowe do wsadzenia w, w połowie marca lub nawet na początku, zależy od odmiany. Wtedy, jeśli macie takie tunele, takie szklarnie jak ja, nieogrzewane, na których widzicie, że na, dach, na dachu jeszcze jest śnieg, lód, bez odpowiedniej wysokiej temperatury, nasze flance po prostu padną. Zostaną zniszczone przez przymrozki i nic z tego nie będzie. Jeśli macie możliwość dogrzewania po prostu tuneli szklarni, ja też bym się wstrzymał. Bym to tak sobie zaplanował, żeby po prostu do tunelu wsadzać flance najprędzej na początku kwietnia. Dlaczego? Po prostu pomimo tego, że zim teraz u nas jako takich nie ma, <clears throat> to temperatura, jaka jest w marcu, czyli tam od zera do pięciu, dziesięciu nieraz stopni za dnia, w nocy jest, często się zdarzają przymrozki. I po prostu te nasze rośliny, one nie poradzą sobie bez specjalistycznych szklarni, bez ogrzewania, bez nadmuchów. Nie mówię tutaj oczywiście o osobach, które produkują, że tak powiem, produkują już na przemysłową skalę, czy uprawiają na przemysłową skalę warzywa, ale w takich naszych domowych warunkach, jeśli nie chcemy narażać się na koszta, czy to elektryczne związanego z jakimiś e, nagrzewnicami, nie ma sensu się na razie wstrzymywać. E, nie wstrzymywać, tylko śpieszyć. Kolejną sprawą jest to, że w niskich temperaturach, jakie panują, lub też jeśli będziecie ogrzewać tunel, a na zewnątrz przyjdzie minus, minusowa temperatura, zacznie się w, <coughs> w tunelu zbierać para wodna, woda, zbyt duża wilgotność powierzchni powietrza w tunelu grozi po prostu powstaniem bardzo, bardzo wielu chorób grzybowych.
Jeśli wejdą nam w takim czasie choroby grzybowe w uprawę, to my praktycznie nic z tym nie jesteśmy w stanie, w stanie zrobić. Natomiast jeśli już ktoś wpadnie na pomysł, żeby nagrzewać i wietrzyć, to praktycznie mija się to z celem, ponieważ przy wietrzeniu cała temperatura <clears throat> cała temperatura z tunelu ucieknie. Dodatkowo wprowadzając chłodne powietrze na roślinę, które uderzy po prostu takim, e, że tak powiem, pędem. Każdy wie, jak otwiera się okno w mieszkaniu i się wietrzy, to zimne powietrze idzie po podłodze i od razu czuć je w stopach. Tak samo będzie z, z naszymi warzywami. Zimne powietrze, powiewy zimnego powietrza po prostu je zniszczą. Wiadomo, styczeń to jest już taki, te, taki czas, kiedy każdy chce już coś robić w ogrodzie, każdy chce już coś podziałać. Nagrałem film o ośmiu pracach do wykonania w ogrodzie w styczniu, więc jeśli jeszcze go nie oglądaliście, to zachęcam do obejrzenia. Ale ja Wam proponuję, żebyście na tą chwilę się jeszcze wstrzymali z wysiewami warzyw. No może już jak, może poza tym, może poza cebulą i czosnkiem ozimym. Te dwie, te dwa warzywa można teraz sadzić, chociaż nie wiem, jak to zrobicie, bo ziemia jest zmarznięta. W poniedziałek, wtorek było i w niedzielę było minus piętnaście u mnie. Tak więc ziemia jest stwardniała całkowicie. Więc na tą chwilę nawet wsadzenie cebuli i czosnku może się okazać problematyczne. Dlatego, tak jak w tytule filmu, czy sadzić, czy siać już pomidory i paprykę? Moim zdaniem nie ma sensu tego robić, trzeba się, trzeba poczekać na dłuższe dni. Jeszcze nie powiedziałem Wam o jednej sprawie, jaką jest doświetlanie. Też to jest problematyczne, nie można te, na warzyw takich siewek nie można doświetlać. Ze zwykłej żarówki są potrzebne specjalne ground boxy z, z odpowiednimi lampami, które imitują światło słoneczne, które sprzyja po prostu rozwojowi. No a też <clears throat> na podsumowanie, jeśli nam te warzywa już wyrosną do momentu, że trzeba będzie je sadzić do tunelu, co my wtedy zrobimy? Jeśli się ze mną zgadzacie, to zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów na moim kanale. Na razie, cześć.